Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się z zaproszenia pani dyrektor, bo tak oficjalnie to mam okazję uczestniczyć tutaj po raz pierwszy w tych nowych wybudowanych budynkach właśnie Centrum Kreatywnej Kultury. No i wiele tutaj przedsięwzięć, które zostały tutaj przez nasze województwo pieniądze zainwestowane. No one mają zadanie przede wszystkim, tak jak tu Regionalne Centrum Animacji Kultury w swojej nazwie ma, więc tę kulturę, pomoc dla różnego rodzaju instytucji, zespołów z terenu naszego województwa no, promować. Stąd ten pierwszy taki program wsparcia dla ludowych zespołów, dla grup śpiewaczych z naszego województwa. Nazwaliśmy ten program takim programem pilotażowym, gdyż on będzie obejmował te powiaty na początku południa województwa. Dużo zespołów ludowych, śpiewaczych jest w powiecie żarskim, również trochę w żagańskim, słabiej w krośnieńskim. Na to nas finansowo na dzień dzisiejszy stać. Będziemy, zobaczymy, jak ten program będzie przebiegał. Pani dyrektor tutaj, jeżeli Państwo będziecie potrzebowali bliższych szczegółów, to służy pomocą. Natomiast ja chciałbym powiedzieć tak, że bardzo mi szczególnie zależy na tego typu pomocy dla tych zespołów, gdyż bardzo często jestem w terenie i jestem przy okazji różnych imprez. Te imprezy mają różnoraki charakter. Poprzez to, że gmina organizując bardziej poważne na przykład imprezy, często też te zespoły biorą w nich udział, więc jakieś oficjalne, nawet święta państwowe, religijne występy, już bardziej takie troszkę swobodniejsze, a więc różnego rodzaju pikniki, dożynki na przykład i, i, i we wsiach, ale gminne, powiatowe. I my często też organizując dożynki wojewódzkie w różnych regionach naszego województwa, w różnych miastach i gminach, też staramy się, żeby te zespoły, które no mają jakiś odpowiedni poziom, żeby też zaprezentować tu społeczeństwu całego województwa. Pani dyrektor, jako tu też współorganizator, często po nie sięga, bo Lubuski Zespół Pieśni i Tańca to taki nasz sztandarowy. Oprócz tego jeszcze te zespoły na pewno na północy województwa, bo w tym roku planujemy na początku września też dożynki wojewódzkie w gminie Zwierzyn, to będą na pewno tam bardziej te północne zespoły, czy z Gorzowa, czy z okolic, czy z powiatu strzelecko-drezdeneckiego promowane. Ale o co chodzi? Chodzi o to też, że powstały już te odpowiednie warunki do tego, żeby Tu móc z powrotem zapraszać te zespoły przede wszystkim odnośnie śpiewu, odnośnie choreografii, odnośnie tych nagrań, które zostały zachowane, bo jesteśmy takim spadkobiercą tego dziedzictwa kulturowego z wielu stron naszych tu wschodnich terenów. Teraz mamy przecież ten konflikt, a znaczna część przecież naszego społeczeństwa też z rejonu obecnej Ukrainy przyjechała, więc te rzeczy chcemy też zarejestrować, żeby też to było w archiwach. Często zespoły powstają, istnieją przez kilka czy kilkanaście lat, a później no niestety już ich nie ma z różnych powodów. Więc to jest też nasze tutaj zadanie, żeby to dziedzictwo kulturowe, niematerialne w jakiś sposób tu też zachować i pokazać dla szerszych rzesz społeczeństwa. Myślę, że takim podsumowaniem też tych, tego całego programu to będzie jakiś uroczysty koncert, może przy okazji jakiejś też dużej imprezy, które będzie w naszym województwie się działo. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Prace na, w tym temacie trwają. Także ja w imieniu zarządu województwa bardzo pani dyrektor Kumor-Pilarczyk chciałbym podziękować za to, że podjęła się zorganizowania tego typu właśnie programu wsparcia dla tych zespołów ludowych i mam nadzieję, że już te efekty poprzez kilka lat ciężkiej pracy no doprowadzą do tego, że województwo lubuskie będzie takim wzorcowym jakby tutaj miejscem, gdzie będziemy mogli pokazać nie tylko jeden czy dwa zespoły, ale przynajmniej kilkanaście zespołów z naszego województwa będzie miało jakiś program, który będzie na przykład mógł być pokazywany przy okazji dożynek centralnych i jakichś innych uroczystości, które są organizowane, festiwale różnego rodzaju folklorystyczne, kulturowe i będą zdobywać nagrody. Tego życzymy, no i chciałbym tu pogratulować jednocześnie tej inicjatywy i tego wsparcia finansowego z naszej strony. Ono będzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie marszałku. Proszę państwa, jak pan marszałek powiedział, tutaj ten program rusza w tym roku, ale przygotowania trwały prawie dwa lata, bo w trakcie tych dwóch lat badaliśmy potrzeby, wstępne oczywiście potrzeby zespołów ludowych oraz zespołów śpiewaczych. Tych zespołów jest na dzień dzisiejszy sto trzydzieści dziewięć dokładnie w województwie lubuskim.
Jeżeli chodzi o rozmieszczenie, to tu pan marszałek dobrze zauważył, że liderem są te dwa powiaty, żagański i żarski, a krośnieński ma trochę mniej. Ja chciałabym podziękować panu marszałkowi, że właśnie dostrzegł i zabiegał o dofinansowanie tego programu, również z panem radnym Zbigniewem Kołodziejem, ale też dziękuję całemu zarządowi, bo bez po prostu wsparcia finansowego każdy z nas wie, że taki program nie mógłby być realizowany. W programie jest przewidzianych oczywiście szereg działań. Są warsztaty wspierające z zakresu śpiewu, są warsztaty wspierające w zakresie choreografii. Mamy też warsztaty z zakresu akompaniamentu. Tu jest największy problem, ponieważ akompaniatorów jest niewielu i też chcemy zachęcić tych, którzy, którym drogie jest po prostu dobro, właśnie to niematerialne dziedzictwo ludowych zespołów i, i zespołów śpiewaczych, aby włączyli się po prostu do wsparcia tych zespołów. Oczywiście też mamy w programie przewidziane warsztaty z zakresu pozyskiwania środków pomocowych, o co prosiły zespoły, ale także warsztaty z zakresu przekształcania się grup nieformalnych w stowarzyszenia lub fundacje, co jest istotne z punktu pozyskiwania środków. Przez cały czas tego projektu będą trwały badania, bo też chcemy wydać taką publikację, która by upowszechniała to dziedzictwo niematerialne. Tam podczas właśnie tych badań będziemy opisywać historię naszych zespołów tutaj, bo niektóre z nich już przestały istnieć, a być może dzięki temu programowi tutaj również będą mogły zaistnieć powtórnie. Na przykład taki zespół Wichowianki z Wichowa, on często zajmował w Kazimierzu również bardzo dobre miejsca na przeglądach. Oczywiście jest też także wsparcie w postaci dofinansowania dla tych zespołów. Będzie to taki pilotażowy też program grantowy, gdzie zespoły będą mogły pozyskać dofinansowanie na przykład na zrealizowanie koncertu, ale również też na uszycie własnych strojów.
Również będą mogły wydać płytę lub nagrać płytę i tu, jak pan marszałek zaznaczył, my mamy też studio nagrań, gdzie będzie można to również zrealizować. I oczywiście w każdym powiecie planujemy też taki koncert przeglądowy dla tych zespołów, czyli trzy takie koncerty przeglądowe, a na koniec tutaj właśnie tego programu taką konferencję, tu właśnie, na, żeby te zespoły mogły się zaprezentować na deskach też w Centrum Kreatywnej Kultury. Dziękuję. A, jeszcze panie marszałku, proszę państwa, my mamy też logo przygotowane, oficjalne, znaczy logo, które będzie towarzyszyć temu programowi i proszę, żeby pan marszałek odsłonił to logo. Tak, trzeba zerwać.
To jeszcze słówko, panie marszałku, tylko bo powiedział pan marszałek, że na tyle nas stać, to znaczy jaką, jaki macie budżet, jaką kwotę, bo to rozumiem z budżetu województwa pieniądze, tak?
Oczywiście, że z budżetu województwa, no bo to, to jest nasz taki trochę program autorski tu w porozumieniu z panią dyrektor. No w tej chwili tam chyba około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych jest przeznaczone, to znaczy stać. No, <laughs> może będzie stać i więcej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Każdy program trzeba zawsze, jak ktoś mówią, wypromować, zaprezentować, zobaczyć, jak to będzie wyglądało podczas normalnych prac już takich na co dzień. To wszystko tutaj w gestii, w rękach instruktorów, pracowników Lubuskiego, tutaj Centrum Kultury, R C A K-u, no i, i pani dyrektor i wszystkich, którzy przyjadą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Też liczymy to na współpracę z gminami. Pani dyrektor już tutaj też rozmawia w tej materii. Może powoli to się jakoś będzie też rozrastać. To jest ważne. Uważam, że ta kultura na wsi wymaga tego wsparcia i dlatego też ten program mocno ja przynajmniej będę promował.
No ale sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na sto trzydzieści dziewięć zespołów muzycznych.
Ale to jest w całym województwie. <laughs> Więc rozpoczynamy od tych trzech powiatów, tak jak powiedziałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli tutaj będziemy, będę też chciał, żeby członkowie zarządu i inni radni byli obecni, żeby podczas już może tych jakichś podsumowań, tych finałów, o których pani dyrektor wspomina, no żeby też pokazać, że te pieniądze no, nie zostały jakby wydane na darmo. Mam nadzieję, że to wszystko się nam uda, no i wtedy będziemy dalej to robić. Od czegoś trzeba zaczynać, panie redaktorze.
Dyrektor, mam jeszcze do pani pytanie, bo przyznam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony tak dużą liczbą zespołów ludowych w regionie. To jak one się do tej pory utrzymują? To przez domy kultury, gminy je wspierają, czy to są stowarzyszenia jakieś właśnie? Jak
Jest to bardzo różnie.
Oczywiście większość gmin dofinansowywuje swoje zespoły ludowe. Również w różnych po prostu konfiguracjach działają, bo są takie zespoły jak na przykład w Złotniku Górali Czadeckich, gdzie oni mają na swojej posesji właściwie wszystko i, i salę do prób, a są zespoły, które muszą prosić po prostu włodarzy o udostępnienie świetlicy, wsparcie finansowe również.
Jeżeli dobrze rozumiem, to te zespoły będą musiały napisać wniosek, tak, o, o dofinansowanie swoich działań. Kiedy będzie można już składać takie wnioski, jak one będą wyglądać?
To znaczy ogłoszenie planujemy w konkursu grantowego w kwietniu. W maju chcielibyśmy po prostu rozstrzygnąć konkurs. Jest to dlatego tak szybko, ponieważ zespoły często chcą wyjeżdżać na jeszcze festiwale tutaj w Polsce, ale też i, i, i realizować właśnie w danym roku szereg występów. Wiele zespołów czeka na wydanie płyt, także dlatego tak, tak to chcemy. A konkurs grantowy będzie trwał do listopada, znaczy zakończenie konkursu, rozliczenie grantów planujemy w listopadzie.
Spodziewacie się Państwo wielu wniosków, że będą przewyższać budżet, który macie?
Na pewno tak, bo potrzeby są ogromne i myślę, że, że na pewno tak.